Dobra, Sandra.
Co ty głupoty pierdolisz?
Dobra, Sandra, jak jesteś tutaj na czacie, to masz jedyną tutaj możliwość.
No mówię prawdę.
Wezmę z tobą ślub, jak będziemy tańczyć do tej piosenki, rozpoczynając wesele.
A jaka to piosenka?
Without You, Mariah Carey. Jest taka dobra ta piosenka.
Okej.
Aż bym na jakiś ślub poszedł, no. W ile wesele można skleić? No.
No ogólnie jeżeli chodzi o nakład finansowy, to minimum takie małe 50 koła.
Nie no kurwa, jak już miałbym mi się hajtać, to wiesz, tam zamiast fontanny kurwa mają kurwy kałem sikać. Wiesz, o co chodzi.
No to z 200 tysięcy.
Tam kurwa, wiesz, najpierw Mariah Carey, a potem kurwa Cypis, kurwa i tam każdy ma być naćpany, kurwa. Nawet babci kurwa dosypkę z fety byśmy zrobili w ponczu. Tam ma być taka impreza, kurwa.
Zorganizuj dobrą imprezę, a dosypywać mogę w gratisie sam.
O tak, o tak. Nie, serio, wyobraźcie sobie, kurwa, ta babcia, której kurwa biodro wypadło 2 miesiące temu, kurwa, zostałoby jej posypane i by tam napierdalała, kurwa, wiesz, trans, kurwa, a potem by następny dzień przyszła, kurwa, muszę iść do okulisty, wczoraj za dużo kartonów do oka, kurwa, wsadziłam.
Ale kurwa,
Po chuj ślub, jak można zrobić taką imprezę?
Aga, a co do tego, czy...
Aha, no to spoko, Sandra, to nie ma ślubu.
Co do tego, czy nie zwraca się ślub, to zależy, czy są goście tacy jak ja, czy inni.
Jak są inni, to się zwraca, tak?
Ile się do koperty powinno wrzucać tak statystycznie?
No nie wiem, jakby mi ktoś do koperty od osoby wyrzucił mniej niż 4 koła, to bym się kurwa obraził.
Ha! Kurwa mać. Ha! Dobrze, że się nie podpisujesz na kopertach.
A nie, to...
4 koła.
A ty jakiś pojebany kurwa jesteś. Ja bym zrobił tak, że na wejściu jak wchodzisz i składasz życzenia i dajesz prezent, ja bym otwierał przy gościu, jakbym zobaczył, że jest mniej, to bym go wypraszał.
Nieprawda. No ja bym wrzucił ze dwie stówki, nie? Tak, żebyście mieli po stówce na głowę. To chuj, to 3 jeszcze dla Nikosia, żeby było.
No właśnie, ze stówką to możesz przyjść kurwa do pięciolatka, żeby miał no cukierki kurwa, nie na mój ślub. Nie no kurwa, no tak szczerze, no to 4 koła od głowy powinno być, no. A tacy lepsi koledzy jak na przykład Rafał, to moim zdaniem powinni po dychu zajechać.
Ha, po dychu.
Ale mam pomysł dojebany, ty kurwa, bo jest świadek i świadkowa. Zrobimy ten giveaway na to, na zostanie moim świadkiem. Albo świadkową. To by było takie dojebane, kurwa, tej. No to...
Nie, no to by było cringe'owe tak szczerze już. Tak totalnie poważnie. Byłoby to mega źle odebrane, gdybyś na przykład za donaty kurwa świadka wybierał. To by było kurwa...
Kurwa, człowieku. Gdzie by to by było źle odebrane? Mój ślub czy twój, kurwa? Nie podejmuj za mnie decyzji.
No jakbyś wziął na świadka osobę, która na więcej pieniędzy wysłała, byś był hejtowany w chuj.
A musiałbym iść do kościoła na ten ślub? O kurwa, to nie wiem, czy mi się chciało. Chociaż kurwa, zobaczcie, bo z jednej strony na ślubie, tak szczerze, to obiecujesz przed Panem Bogiem, że Że tylko jedna dziura będzie pchana, tak? Aż śmierć nas nie rozłączy.
No.
I to by była taka analogia, że pierwszy raz w kościele i ostatni raz w kościele. Tak się...
Dobra, działa to czy nie działa? O, działa już, lol.
Moim zdaniem, jakbym poszedł, kurwa, do spowiedzi, i rzetelnie, kurwa, wszystko opowiedział, to by mi ksiądz kazał wypierdalać z kościoła.
No i super. Nie, nie, nie kazałby ci. Jezusek zawsze przebacza, pamiętaj.
Niekościelny nie dadzą nam, kurwa, kościelnego księdza nie przyjmujemy. A tutaj w domu, że księdza nie przyjmujemy. Mi się wydaje, że za 5 dych i flaszkę, kurwa, to każdy ksiądz ci podpisze jakieś bierzmowanie czy inne takie.
Kto to powiedział? Ty, czekaj, doszła do mnie jedna rzecz teraz. Dlaczego od kiedy mieszkam, kurwa, sam w Lublinie czy Wrocławiu, to ani razu do mnie ksiądz nie przyszedł mi, kurwa, mieszkania poświęcić? Nie chodzi się, kurwa, w dużych miastach?
Chodzi się.
Czy zapisać, kurwa, trzeba się? Nigdy w życiu mi ksiądz, kurwa, nie zapukał do drzwi.
Powiem szczerze, raz byłem naćpany i chodzili z kolendą. Otworzyłem ten, stał właśnie, kurwa, ziomek w sukience i dwóch gówniaków. Powiedziałem, że nic nie chcę kupić i zamknąłem drzwi. Ale no, dopiero potem do mnie doszło, bo tam, kurwa, no było jak było.
A naćpany byłeś.
No, naćpany byłem.
Raz w życiu przyjąłem sam, jak rodziców nie było właśnie księdza, żeby mi pokropił. Pokropił, dałem mu dwie dychy i się rozeszliśmy, ale generalnie, kurwa, chciałbym, żeby do niej przyszedł. Trzeba się zapisywać. Ja pierdolę, to w mojej miejscowości do każdego przychodzili.
No ale u ciebie, kurwa, u ciebie pewnie w miejscowości jak ktoś nie otworzył albo nie dał datku na kościół, to potem ksiądz go z ambony, kurwa, wyzywał, bo tak jest na wsiach.
Ale ja mieszkam nie na wsi, stary.
Poniatowa, tak? Ile tam macie tych mieszkańców?
No. No 10 koła.
Wow.
Nie no, tak żarty żartami, no to już nie wcale 10 tysięcy nie jest tak mało.
No kurwa, gościu. Wieś w chuj.